Kringe. Błaszczykowski jest w polu karnym. Kuba faulowany. Zobaczmy, jaka decyzja arbitra. Ukarze Polaka żółtą kartką za próbę wymuszenia jedenastki. Za chwilę jeszcze raz zobaczymy tę sytuację. Kuba, tak jest, udawał. Ribery. Faulowany Lell przez Kubę Błaszczykowskiego. Będzie druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona. Tak jest. Polak wykluczony z boiska przez arbitra Knuta Kirchera. Zobaczmy jeszcze raz. No tak. Starał się wyhamować już w ostatniej chwili. Już wiedział, że ten atak nie ma sensu, że zakończy się wykluczeniem.